Witajcie kochani, zapraszam Was do gdańskiego salonu Cucine Lube. Nie znajdujemy się we Włoszech, a nie jestem Bartkiem Kurkiem, czego nie muszę Wam tłumaczyć, ale mam dla Was niespodziankę. Znajduje się z nami tutaj Marta Klepczyńska. Marta wygrała jedną z nagród, nie wygrała koszulki, wygrała taki oto właśnie plakat. No i pomoże mi w losowaniu kolejnych nagród w konkursie organizowanym przez Cucine Lube i Atelier Smaku. Mamy do wylosowania osiem nagród, tak jak było poprzednio. Trzy koszulki. Koszulki wyglądają takie, czarne. I są też koszulki białe. I mamy do wylosowania pięć plakatów. Zanim się zabierzemy za losowanie, podpytam trochę Martę, tak naprawdę co ma wspólnego z siatkówką, bo ja niewiele, oprócz tego, że gotowaliśmy w kuchni Bartka Kurka. Miałem się nie przyznawać, ale wydało się.
Dobrze, to ja trenuję siatkówkę trzy razy w tygodniu, gram w klubie e, w Rumi i to jest moja pasja.
No proszę bardzo. Ja nie będę Ci mówił, ile razy na meczu byłem, bo to naprawdę nie wypada w tym gronie się przyznawać, ale za to lepiej gotuję niż kibicuję siatkówce, już na pewno niż miałbym zagrać na boisku. To co, zabieramy się za losowanie pierwszej koszulki? Pierwszej koszulki. Losujemy czarną koszulkę. Chyba że czarne są białe, a białe są, nie wiem, damskie, jakkolwiek. Losujemy pierwszą koszulkę, potem według płci będziemy przydzielać. Kto wylosował?
Wioletta Jagodzińska, Mieronice.
Pierwsza koszulka dla Wiolety.
Dobrze.
Odkładamy na bok. Druga koszulka.
Patrycja Rogulska, Miłakowo.
I trzecia koszulka. Trafia w ręce.
Mateusz Nykiel, Suszec.
Losowanie koszulek mamy za sobą. Przechodzimy do pięciu plakatów. Pierwszy plakat dla...
Ewa Górecka, Pakość.
Jeszcze cztery plakaty nam zostały.
Anna Wójcik, Rostaszewo.
Trzy plakaty jeszcze.
Urszula Cielec, Rzeszów.
Przedostatni plakat.
Klaudia Piwowarczyk, Łękawica.
No i ostatni plakat.
Klaudia Płachta, Swążec.
To by było na tyle dzisiaj. Dziękujemy Wam bardzo za wzięcie udziału w konkursie, a e, tutaj tych wszystkich osób, które losowały nagrody, które brały udział w konkursie, jest jeszcze więcej niż ostatnio. Mamy nadzieję, że w kolejnej edycji naszego konkursu, który dotyczyć będzie odcinka, który już od wczoraj jest na antenie Atelier Smaku T V, będzie jeszcze więcej. Także zapraszamy do wspólnej zabawy. Dziękujemy i do zobaczenia. Dzięki wielkie za pomoc.
Dziękuję. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.